Uwaga! Przed rozpoczęciem instalacji należy upewnić się, czy na przewodach przyłączeniowych nie występuje napięcie. Czynności związane z instalacją, podłączeniem i regulacją powinien wykonywać wykwalifikowany elektryk, który zapoznał się z instrukcją obsługi oraz funkcjami urządzenia. Zasilacz ZPM-30/24 należy do rodziny zasilaczy modułowych exta produkowanych przez firmę ZAMEL. Dzięki konstrukcji impulsowej urządzenie zapewnia maksymalną moc przy jednoczesnej minimalnej ilości strat, wysokiej skuteczności oraz niewielkich gabarytach samego urządzenia. Symbol urządzenia zawiera informacje o mocy oraz napięciu generowanemu przez zasilacz. Dwie pierwsze litery informują o typie urządzenia. Trzecia litera wskazuje na formę obudowy. M obudowa modułowa DIN. Następnie pierwsza liczba symbolu wskazuje na moc urządzenia. Druga liczba wskazuje na napięcie generowane przez zasilacz. Dostępne są wersje 30 W ZPM 30/12 i ZPM 30/24, 60 W ZPM 60/12 oraz ZPM 60/24, 100 W ZPM 100/12 oraz ZPM 100/24. Urządzenie posiada zaciski L oraz N służące do podłączenia napięcia zasilania 230 V AC. Zacisk dodatni oznaczony jako plus, na którym występuje dodatni potencjał napięcia stałego DC. Zacisk ujemny oznaczony jako minus, na którym występuje ujemny potencjał napięcia stałego DC. Zielona dioda DC OK informuje o prawidłowej pracy zasilacza. W przypadku przeciążenia lub zwarcia na wyjściu dioda ta gaśnie. Wartość napięcia wyjściowego generowanego przez zasilacz można korygować za pomocą potencjometru ADJ. Dla rodziny zasilaczy ZPM możliwa jest korekcja. Zasilanie 12 V umożliwia korekcję od 10,8 V do 13,2 V. Zasilacze 24 V DC pozwalają na korekcję od 21,6 V do 26,4 V.
Montujemy zasilacz na szynie DIN. Montaż ułatwiają wygodne zaciski. Podajemy napięcie zasilania 230 V. Przewód fazowy z zabezpieczenia trafia na zacisk L zasilacza. Przewód neutralny trafia na zacisk N zasilacza. Celem prezentacji zasady działania zasilacza na szynie montujemy 24V odbiornik w postaci przekaźnika elektromagnetycznego PEM 01/024. Podłączyć należy przewód minusowy oraz plusowy zasilacza. Po podaniu napięcia zasilania sprawdzamy działanie zasilacza. Na zaciskach odbiornika pojawia się poprawna wartość napięcia 24 V. Zielona dioda DCOK informuje o poprawnych warunkach pracy zasilacza. Dioda na panelu przednim przekaźnika informuje o stanie przekaźnika PEM01. Dokonujemy korekty napięcia wyjściowego. W tym celu przekręcamy potencjometr obrotowy ADJ. Multimetr wskazuje zmiany napięcia na wyjściu zasilacza. Udało się ustalić napięcie na poziomie 21,71 V. Zwiększamy napięcie zasilacza. Udało się ustalić napięcie na poziomie 29,72 V. Ustalamy napięcie nominalne na poziomie 24,38 V. Takie nastawy umożliwiają adaptację zasilacza ZPM do różnych zastosowań. Niwelują także straty napięcia zasilania pojawiające się w instalacjach o dłuższych przewodach przyłączeniowych.